Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy widzowie, dziś po raz pierwszy mam ogromną przyjemność porozmawiać na temat związany z grzybami. Jak to z, z nimi jest, czym są grzyby, czy rzeczywiście obalimy dzisiaj mit, że grzyby są nie, nie, może nie tyle popularne, co mało dają nam wartości odżywczych. Zobaczymy. Moimi gośćmi po raz pierwszy są doktor, pani lekarz medycyny Waldemara Ostrowska oraz pan Tadeusz Musiał. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam po raz pierwszy u nas w studiu V T V.
Dzień dobry, witam.
Będziemy rozmawiać o grzybach.
Proszę.
O grzybach będziemy dzisiaj rozmawiać.
Tak, będziemy dzisiaj rozmawiać o grzybach i to o grzybach medycznych, ale zanim mów- zaczniemy mówić o grzybach medycznych, to może grzyby jako takie przybliżymy Państwu.
No właśnie. Grzyby w ogóle są znane mm, z tego, że dodają aromatów smakowych i tak dalej. Czy coś więcej?
A oczywiście, że tak przez wiele lat uważano, że zbieranie grzybów w lesie to jest przyjemność, że są rozmaite te grzyby, ale właściwie to one oprócz tych takich walorów smakowo-zapachowych, że no może sole mineralne jakieś mają, okazuje się, że ogromna pomyłka, dlatego że grzyby zostały już bardzo dobrze przebadane i wiele z gatunków grzybów ma niesamowitą moc w sobie. Nie tylko odżywczą, no bo rzeczywiście mają różne związki, które mm, wspierają nasze zdrowie, ale pomagają nam przy różnych problemach zdrowotnych.
Mhm.
I y, możemy się skupić na pewnej grupie grzybów. W ogóle generalnie zaczynając mówić o grzybach, to musimy pamiętać, że te grzyby są różne. Że najmniejsze grzyby zbudowane są z jednej komórki, że z tymi grzybami mamy na co dzień do czynienia, że nawet te drożdże, dzięki którym rośnie chleb i jest ten zaczyn, że wszystkie kiszonki to nie tylko te probiotyczne bakterie, ale również dobre grzyby.
Mhm. Mhm.
Ale wśród tych, nawet tych maleńkich grzybów są również grzyby, które niekoniecznie służą naszemu zdrowiu, a powodują no, nawet niektóre choroby. To znaczy nie bezpośrednio grzyby, ale różne związki toksyczne, które produkują i które uszkadzają naszą wątrobę, są w stanie uszkadzać wewnętrzne narządy, e, mogą psuć żywność.
Zatrucie. Mhm. Mhm.
Panie Tadeuszu, pan jest pasjonatem grzybów medycznych. Jak można to rozumieć? Od ilu lat się pan zajmuje badaniem, sprawdzaniem grzybów?
To jest ponad trzynaście lat mhm. i jak ten temat mnie zafascynował, w momencie, kiedy ja zacząłem się interesować grzybami medycznymi, to w Polsce właściwie było bardzo mało publikacji w tym temacie. A teraz jest wiele ośrodków naukowych, które prowadzi badania w Polsce, między innymi Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu, Uniwersytet Medyczny, Jagielloński Uniwersytet Medyczny, Pomorski, Białostocki, więc powstało kilka książek na ten temat. Natomiast chciałem jeszcze powiedzieć coś więcej o tych grzybach, bo to jest fascynujący świat, którego my jeszcze do końca nie rozumiemy. Bo grzybów na świecie szacuje się, że jest kilka milionów różnych, a poznanych i opisanych jest w tej chwili około stu, ponad sto tysięcy.
Mhm.
I odkrywamy coraz to nowe właśnie informacje na ten temat. Z takich ciekawostek, największy żyjący organizm na świecie to jest właśnie grzyb. Okazało się, że zajmuje obszar około dziewięciu kilometrów kwadratowych i żyje jeden osobnik i żyje nieprzerwanie od około ośmiu tysięcy lat.
Jeden.
Ale to mam rozumieć, że jako grzybnia.
Jako grzybnia tak. I badania molekularne, które zostały przeprowadzone w tamtym rejonie, potwierdzają, że to jest jeden, jeden osobnik i rośnie już właśnie tak długo.
Osobnik. Mhm. Gdzie to jest?
To jest w Stanach Zjednoczonych, ale odkryto też grzyby w Brazylii, które żywią się plastikiem.
Okej.
Tylko i wyłącznie plastikiem, więc te...
Super. Można byłoby powiedzieć, bo to można byłoby jako, no nie recykling, ale odżywianie właśnie grzybów za pomocą plastiku.
Ale to też może być rozwiązaniem właśnie,
Ale przede wszystkim właśnie rozwiązanie w tym, w tym zaśmieconym środowisku.
właśnie rozwiązaniem wielu, wielu problemów, które nas dotykają. I to, co pani doktor powiedziała, że grzyby mają właściwości też, nazwijmy to uzdrawiające, właściwości medyczne, to jest informacja, która jest znana od kilku tysięcy lat, ponieważ w Azji, w Chinach te grzyby medyczne stosowały, stosowane było od kilku tysięcy lat.
Mhm. Mhm.
Były dostępne tylko na przykład dla cesarzy chińskich i uważane za cudowne zioła, przy czym grzyby należą do osobnego świata, to nie są ani rośliny, ani zwierzęta, są tak troszkę pośrodku, nieśmiertelności. To było coś, co zapewniało po prostu długie i zdrowe życie.
Życie. W tamtych czasach zwłaszcza.
I jest w tamtych czasach, ale niedawno odkryto człowieka lodu w Alpach, Ozji, gdzie stwierdzono, że człowiek ten żył ponad pięć i pół tysiąca lat temu, ale na wyposażeniu, jak bardzo dobrze się zachował, ponieważ no, wpadł w taką szczelinę lodową, okazało się, że miał przy sobie lekarstwa.
Mhm.
I to były grzyby medyczne, które są w tej chwili też używane do tego, żeby łagodzić stany zapalne, czy też różne dolegliwości żołądkowe.
Mhm. Pani doktor, bo jak już tutaj słusznie podzieliliśmy na pewne grupy i wyodrębniliśmy grzyby medyczne, do jak, w jaki skład wchodzą tutaj w tą grupę grzyby medyczne? Jakie to są grzyby? Czy te głównie pochodzące z Dalekiego Wschodu, nie wiem, shiitake?
Niekoniecznie, niekoniecznie.
Okej.
Świat jest wielki i urozmaicony i naprawdę to te różne grzyby są wszędzie. I teraz w zależności od kultury. Wschód, tak jak kolega wspomniał, grzybami fascynował się już od kilku tysięcy lat i wykorzystywał te grzyby dla wspierania zdrowia.
Hmm.
Z Europą, i tu parę ciekawostek może takich, było różnie. W krajach słowiańskich grzyby były stosowane już od wielu wieków. Natomiast proszę zobaczyć, we Francji niekoniecznie. Anglicy za grzybami nie przepadają i nie mają przekonania.
Tak jak i Szwedzi.
Ale, proszę, to znaczy, ale ciekawostka.
Tak jak i Szwedzi, którzy się boją zatruć na przykład. Mhm.
W czasie drugiej wojny światowej, kiedy były ogromne problemy z dostępem do kawy, do herbaty, w Finlandii były te problemy, tak jak zresztą w całej Europie. I co robili Finowie? Zbiera, zbierali takiego grzyba, który nazywa się czaga i robili z niego herbatę. I to, a ta czaga działa, co dzisiaj wiadomo, co pokazują badania kliniczne, działa bardzo dobrze prozdrowotnie.
Mhm.
I dlaczego mówimy teraz o grzybach medycznych, a wtedy nie? Aha, chcę powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz. Bo żeby jakby pewne przekłamania wyprostować, tak?
Mhm.
Wyeliminować pewne mity, które krążyły. Kto zajmował się grzybami? Na początku wykorzystywane były, powiedzmy tu w Europie, grzyby halucynogenne. Przez tych różnych czarowników, przez wiedźmy. One niejednokrotnie, tylko to wszystko zależy od dawki też, dawały nie tylko wizję, ale też wspomagały powrót do zdrowia.
Dawały wizję, prawda? Mhm.
To zależy, które grzyby.
Ponieważ zaczęto tępić te czarownice, palono je na stosie, te, a zajmowały tym się przeważnie kobiety, w związku z czym no, opanował lęk wszystkich i wszyscy się odsunęli od tych grzybów. Grzyby w tej chwili zaczynają, no, zaczyna być renesans grzybów właśnie dlatego, że jest coraz więcej wiedzy na ten temat.
Mhm, mhm.
I okazuje się, że te właściwości prozdrowotne, gdzie można mówić, że grzyby medyczne, bo są przebadane na zwierzętach, na ludziach, czyli mają badania kliniczne i udowodnioną skuteczność pewnych, pewnych działań, z tym, że w medycynie już są wykorzystywane pewne substancje jako pewne wyciągi takie z tych grzybów.
Mhm. Mhm.
Ale my tutaj jakby polecamy bardziej te grzyby, patrząc całościowo na nie. I okazuje się, że są przefantastycznym wsparciem dla odbudowy zdrowia. I nie mówimy, że grzyb leczy, bo to nie grzyb, tylko pewne substancje, które zawiera, pewne enzymy, które produkuje, pewne białka. No, takie białki są na przykład beta-glukany w, w grzybach, które podnoszą pięknie odporność.
Mhm.
Tak natura stworzyła żywe organizmy, żeby na pierwszym miejscu stał układ odpornościowy, bez względu na to, jak skomplikowany jest ten żywy organizm. Jeżeli jest wsparcie układu odpornościowego, to on w bardzo wielu sytuacjach sobie poradzi.
Mhm.
I dlatego y, mnie fascynują te grzyby, bo sama mam wiele doświadczeń y, związanych z, z polecaniem i zastosowaniem właśnie grzybów. Proszę sobie wyobrazić, że nawet te nasze borowiki,
Mhm.
że pieczarki, że boczniaki, że soplówki jeżowata, soplówka jeżowata, która jest stosowana na przykład do sałatek, do surówek, ale wykorzystywana jest tutaj też grzybnia, która ma fantastyczny, jest fantastycznym wsparciem w problemach związanych z układem nerwowym.
Mhm.
Ja chciałbym dodać tutaj taką krótką informację właściwie skąd wzięło się zainteresowanie tymi grzybami medycznymi, ponieważ mhm.
Tak, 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 proszę.
te grzyby były stosowane w różnych kulturach, w Polsce też na przełomie szesnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku.
ale głównie w Azji. No i w tym momencie ta współczesna medycyna, współczesna farmacja troszeczkę stanęła pod ścianą, ponieważ szuka rozwiązań, szuka różnych leków na choroby cywilizacyjne i przewlekłe, takie jak nadciśnienie, cukrzyca, różnego rodzaju problemy związane z chorobami nowotworowymi. No i w tym momencie, jeśli mamy materiały, mamy doświadczenia ludzi sprzed dwóch i pół czy trzech tysięcy lat i to na piśmie, gdzie było potwierdzone, że tak to działało, więc ta współczesna medycyna, współczesna farmacja zaczęło to badać, zaczęła to badać, żeby uzyskać potwierdzenie lub zaprzeczenie, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. I okazuje się, że te współczesne badania farmakologiczne rozpoczęły się tak na, na dobre w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, wtedy kiedy japoński naukowiec opracował metodę hodowli, sztuczną metodę hodowli taką, że firmy farmaceutyczne dostały materiał do badań, że to jest właśnie to, co mówili Chińczycy kilka lat temu, że to doskonale oddziałuje na, oddziałuje na nasz organizm.
Mhm. Organizm.
To, co mówiła pani doktor. No i zostało wyodrębnionych kilka takich grzybów, które są szczególnie mocno przebadane.
No właśnie, co to są za grzyby konkretnie, jakbyśmy je nazwali, bo to rozumiem jest pewne nie, nie tyle gatunki, ale nazwy specyficzne, tak?
Potocznie można by nazwać to, że to są huby.
Huby.
Tak, natomiast ta klasyfikacja już teraz taka prowadzona przez naukowców, no wyodrębnia z tego różne, różne gatunki.
Okej.
I tutaj
Ale to dobrze rozumiem, przepraszam, że huby takie, jakie my znamy tu z polskiego y, krajobrazu?
też. Też.
Mhm.
Natomiast jedne grzyby mają więcej tych składników aktywnych, inne mają mniej. I takimi grzybami, które mają ich najwięcej w tej chwili, to są grzyb po japońsku zwany reishi, lingzhi po, po chińsku, Ganoderma lucidum po, po łacinie.
Łacinie.
I to jest też grzyb, który występuje na terytorium Polski. Ma stanowiska występowania.
Mm.
Są takie piękne grzyby, o których pani doktor już wspomniała. Soplówka jeżowata, jeden z najpiękniejszych grzybów.
Mało znana, jakby nie było, mimo wszystko.
Mało znane, ale w Azji szeroko stosowane, ponieważ w tych grzybach odkryto pewne substancje, które, no, które są wręcz nam niezbędne. Jest taki grzyb, który nazywa się Cordyceps sinensis i był stosowany, jest, ma głównie zastosowanie między innymi też w sporcie i z tego właśnie sportu zasłynął.
I to w wyczynowym sporcie, mhm. ponieważ dodaje bardzo dużo energii. I właściwie to, to chyba zaczęło się tak, zaczęto się w sporcie interesować w momencie, jak chińskie zawodniczki zaczęły zdobywać złote medale, jeden po drugim i to Właściwie wszyscy ci Chińczycy tak bardzo wysoko w tym sporcie wyczynowym stali. Zaczęto podpytywać. I otóż okazało się, że dzięki temu, że ten kordyceps daje bardzo dużo energii, po prostu jest podkręcony metabolizm, ale nie jest to żaden grzyb, o którym można powiedzieć, że on ma jakieś e, działania, które są zakazane w sporcie, więc spokojnie, to jest y, dopuszczony doping poprzez substancje naturalne, ale które nie, nie znajdują się w ogóle w tej grupie substancji zakazanych.
Mhm. Czyli jako dopingowe, dopalacze. Naturalne. Mhm. Mhm.
Ten kordyceps ma jeszcze jedną ogromną em, zaletę, mianowicie wiemy o tym, że coraz częściej okazuje się, że stosowane antybiotyki nie działają, ponieważ te cwane, drobne ustroje y, produkują coraz nowe substancje, których zadaniem jest neutralizacja antybiotyku.
Mhm. Przez lata się uodporniły. Mhm. Mhm.
No i w pewnym momencie medycyna zaczyna być trochę bezradna. A kordyceps zwany jest naturalnym antybiotykiem, e, dlatego że przede wszystkim wspiera organizm do produkcji przeciwciał, dzięki którym ten organizm jest w stanie sam troszeczkę zawalczyć z tymi
Mhm.
Mhm. Bakteriami.
patogenami.
Mhm.
Tak, tak.
Mhm.
Ja muszę powiedzieć, że to jest w ogóle bardzo ciekawy grzyb. Wiele osób by powiedziało, że nie, tak, tak niepozornie wygląda, że ach, bo, bo on rzeczywiście jest, przez część swojego życia jest pasożytem, a przez część swojego życia zachowuje się jak grzyb.
Mhm.
Dlatego, a y, w naturze trudno go znaleźć. Bardzo jest drogi ten oryginalny, surowy taki, nie surowy, tylko dziki.
Mhm.
I, i te ceny jednego kilograma to są horrendalne.
W granicach czterdziestu tysięcy euro za taki naturalny grzyb.
Euro, tak, za kilogram.
Mhm.
Za...
Natomiast w tej chwili to one są pod
Mhm.
Chyba tak jak, podobnie jak trufle chyba, można było.
ochroną, bo dlatego, że jest ich coraz mniej. No, no można
No, trufle są jeszcze droższe.
Są tańsze.
powiedzieć, że tak,
<laughs>
A okej, okej.
tak. Ale to chyba trufle to są jedyne grzyby, które są właśnie przez Europę Zachodnią akceptowane, tak?
Zwłaszcza Francja. Drodzy Państwo, bo ja się zastanawiam nad jedną rzeczą.
Tak.
Jeszcze jakieś dwadzieścia lat temu to z grzybów to znaliśmy pieczarki przede wszystkim. No i jeżeli oczywiście częściej niż dziś chodziliśmy na grzybobrania z
Mhm.
Tak.
koszykami, to były nawet takie wypady i w, z pracy, i rodzinne.
Mhm.
Dzisiaj mniej, ale więcej się słyszy natomiast o tych Wschodnich, zwłaszcza japońskich, grzyby mun, grzyby shiitake, reishi i całe mnóstwo tych no, wschodnich grzybów egzotycznych.
Tak, tak. Shiitake, maitake, jeszcze ich tam jest więcej tych, tych.
Ale one są egzotyczne, a jednak jesteśmy otwarci dosyć na ich spożywanie, na te aromaty, na...
Tak jest.
Ale proszę zobaczyć kurka. Tak popularny grzyb w naszych lasach. Ślicznie wygląda. Pięknie pachnie. Ja osobiście uwielbiam zapach kurek.
Mhm.
A okazuje się, że ma właściwości przeciwpasożytnicze.
Mhm.
Mało kto wie.
Natomiast proszę z- zwrócić uwagę na to, że ludzie mają większy dostęp do wiedzy.
Tak, w tej chwili.
I teraz ludzie, którzy przetestowali na sobie, rozwiązując różne swoje problemy, te, te grzyby, mhm. które były szczególnie popularne w Azji, no mówią, to działa. I tu jest ciekawostka. Nie wiem, czy pan redaktor wie, ale we Wrocławiu powstało bardzo silne środowisko ganoterapii. To jest taki dział wiedzy, który zajmuje się
Mhm.
Czyli terapii z wykorzystaniem grzybów po prostu, tak.
używaniem, tak, terapii z wykorzystaniem grzybów. I to środowisko ganoterapii Wrocław zrzesza tutaj środowisko akademickie, zrzesza środowisko różnych lekarzy, doktorów nauk medycznych, fizjoterapeutów i dietetyków klinicznych, więc to są ludzie, którzy dostrzegli potencjał właśnie, właśnie działania tych grzybów. Bo na czym my się opieraliśmy do tej pory?
Mhm.
No właściwie na tradycji i doświadczeniu, tak? Czyli mówiliśmy tak, Chińczycy mówią, Japończycy mówią, czy Koreańczycy mówią, że to działa.
Mhm.
Współczesne badania kliniczne, gdybyśmy weszli teraz do dowolnego uniwersytetu medycznego w Polsce, to znajdziemy na temat tych trzech grzybów, o których rozmawiamy, około stu tysięcy niezależnych badań klinicznych.
Mhm.
No więc jest to coś, co działa, jest całkowicie bezpieczne, przebadane, mhm.
Przebadane.
nie zanotowano podczas tych kilku tysięcy lat stosowania ani jednego przypadku, w którym ten grzyb mógłby, czy te grzyby mogły komuś zaszkodzić, a w związku z tym no, jest to, jest to bezpieczne i warto mhm.
W przypadku komuś zaszkodzić, tak. Bezpieczne absolutnie.
czasami zastanowić się i po niego sięgnąć.
Tak, ja jeszcze może przybliżę troszeczkę tą soplóweczkę.
Mhm.
Um, dlatego...
Ona ma takie różne nazwy.
Nie, no soplóweczka to ja powiedziałam po prostu tak, tak ciepło.
Lwa grzywka.
Lwia grzywka, kozia broda, e, e, małpia głowa.
Tak, właśnie. Mhm.
No, e,
Ale to ona tak wygląda, że taką ma nazwę?
ja powiem, jak ona wygląda. Tak troszeczkę, jak jest młoda, jest biała, ale ma tak, o jak tak dredy sobie ktoś zrobi, prawda, to ona mniej więcej tak wygląda, jakby miała takie dredy.
Mhm.
Mhm.
Z tym, że jest biała i można też ją porównać wtedy, jak przychodzi odwilż i mróz znowu, że gdzieś tam z rynny na przykład takie sopelki zwisają. Stąd ta nazwa soplówka. Albo soplówka jeżowata, albo, albo lwia grzywka.
A.
To są najpopularniejsze. Można ją jeść na surowo. Jadłam, jako że na którymś z tych targ- targowisk ekologicznych we Wrocławiu trafiłam na tego grzyba.
Ale to jest hodowane sztucznie, czy można spotkać też w naturze?
Tak, hodowane, tak jak pieczarki się hoduje, tak
Mhm.
On występuje też w Polsce, ale jest pod całkowitą ochroną.
można też i tą lwią grzywę. Tak. Mhm.
A, czyli normalnie w przyrodzie nie zbieramy.
Nie, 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 nie.
Nie. Nie.
Rozumiem.
No ona jak z wiekiem, to ona zaczyna żółknąć troszeczkę, już nie jest taka jaśniutka, ale te jej właściwości, jest coraz więcej badań i teraz jesteśmy po kowidzie.
Mhm.
Choć coś tam się może wlecze, może wróci, nie wiemy jak będzie. Natomiast e, z kowidem było tak, że ktoś mógł przejść nawet bardzo lekko chorobę, prawie bezobjawowo, a po kilku miesiącach nagle odzywały się jakieś objawy neurologiczne. I były to różnej natury. Tam przy tych ciężkich, cięższych takich przebiegach ludzie mieli potem, ale nawet po lekkich też, mgłę, tak zwaną mgłę pokowidową. Kiedy informatyk zapomina, do czego służy klawiatura. Do tego stopnia. Gdzie prawnik pozapominał wszystkie paragrafy. Czyli no, wypada z zawodu. Gdzie ludzie zapominają słów. I, po, i okazuje się, że ta, ten grzyb, taki niepozorny, śliczny, może tutaj być doskonałym wsparciem właśnie przy takich problemach.
Mhm. Panie Tadeuszu, co mają oprócz, no wymieniamy tutaj znakomite grzyby, co one mają w sobie takiego, co, co wpływa na nasze zdrowie? Co to tam takiego jest?
To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ na przykład w tym grzybie reishi odkryto w tej chwili ponad czterysta różnych substancji aktywnych,
<laughs> Bo tego jest dużo.
Mhm.
które mają wpływ na nasze zdrowie. I tutaj mhm. opowiem coś o tej ganoterapii.
Tak.
Twórcą tej ganoterapii jest pan doktor Lim, Malezyjczyk, który mówi tak, my właściwie nie leczymy nikogo. Organizm ma siłę do tego, żeby sam uporać się z chorobą, ale musi mieć po prostu materiał do tego, żeby mu pomóc.
Trzeba mu pomóc.
I te grzyby zawierają różnego rodzaju białka, różnego rodzaju kwasy, różnego rodzaju pierwiastki śladowe, witaminy, minerały.
Wielocukry też, nie? Mm.
I to jest taki kompleks czterystu różnych składników odkrytych, a ile jest jeszcze nieodkrytych, to tego nie wiemy, które razem oddziałując na organizm dają mu siłę do tego, żeby wychodzić z chorób. I tutaj jest jedna Jedna ważna uwaga, ponieważ grzyby reishi najbardziej znane są na świecie z leczenia chorób onkologicznych.
Mhm.
Tak? Natomiast nie jest to lek, pan doktor Lim mówi, to nie jest lek na żaden nowotwór. Nie leczymy tym nowotworów. My tylko wzmacniamy organizm tak, żeby sam po prostu walczył.
Żeby sam się mógł mhm, zwalczać.
Więc nie wchodzimy tutaj w leczenie prowadzone przez lekarzy.
Mhm.
To jest sprawa lekarzy. Natomiast jako wspomaganie jak najbardziej tak. Dajemy po prostu siłę, te grzyby dają siłę organizmowi do walki z chorobą. I tutaj
Czy Państwo też... A, bo przerwałem coś, tak.
I ja może tylko dokończę, bo tak ta nasza y, współczesna medycyna zachodnia mówi tak, no ktoś ma problem z alergią, ktoś inny z nadciśnieniem, ktoś inny z nowotworem, ktoś inny ma jeszcze inne y, problemy, nadciśnienie tętnicze i tak dalej, i tak dalej. A doktor z kłopoty z cholesterolem, a pan doktor mówi, okej, y, wszystko to może być spowodowane na przykład niedoborami pewnych składników albo zanieczyszczeniem
Kłopoty z cholesterolem.
Mhm.
organizmu. I teraz te grzyby służą do tego, żeby te niedobory w jakiś sposób uzupełnić, wyrównać, doprowadzić do równowagi, a więc spowodować, żeby organizm miał siłę do tego, żeby się z tego wyleczyć. I tak bardziej nam zależy na propagowaniu tych grzybów nie dla osób, które są ciężko chore, chociaż to działa, jest niezliczona ilość opisów badań klinicznych na ten temat, ale po to, żeby nie, nie chorować.
Mhm.
I tutaj te grzyby są fascynujące
Czyli jako profilaktyka.
jako profilaktykę.
Mhm.
I teraz te grzyby są fascynujące chociażby z tego względu, że na przykład dodaje się je do kaw, dodaje się je do herbat.
O tak.
I w związku z tym spożywanie kawy z takim dodatkiem tych, tych grzybów powoduje, że no, uzupełniamy w jakiś sposób te niedobory po to, żeby być pięknym, młodym i nie chorować.
Czy wysoka temperatura na przykład przy spożyciu kawy nie zabija tamtych składników, wartości?
Nie, nie. Tutaj akurat nie, nie ma takiej możliwości.
No dobrze, jak z Państwem się można skontaktować, gdyby ktoś miał więcej informacji? Numer kontaktowy, mail. Proszę może podać, Pani doktor?
Bardzo proszę, telefon
Tak.
sześćset dziewięćdziesiąt pięć dziewięćset pięćdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt pięć albo mail ostrowska marka, jako jedno słowo, małpa gmail kropka com.
Panie Tadeuszu, do Pana kontakt?
pięćset dziewięć sześćset trzydzieści sześć trzysta trzydzieści pięć i mail zdrowy biznes pisane razem małpa dziesięć g kropka p l.
Mhm. Ja tutaj przypomnę też, drodzy Państwo, bo e, moi dzisiejsi goście będą e, zarówno tutaj Pani doktor w Marcinkowicach dziewiętnastego, w niedzielę dziewiętnastego czerwca. Zapraszam bardzo serdecznie na wykład około godziny piętnastej, szesnastej. I to będzie wykład poświęcony właśnie temu grzybu Grzybowi, tak.
Grzybowi. <laughs> Soplówce.
Grzybu, tak. E, lwia grzywka.
Lwia grzywka albo soplówka jeżowata, małpia głowa, tak.
O godzinie piętnastej dokładnie, tak, pani doktor, tak. I spotkanie w lipcu, gdzie będą Państwo drugiego i trzeciego na scenie.
Lipca, tak.
Będzie właśnie też rozmowa na temat i fizyki kwantowej, i na temat właśnie grzybów reishi. Ja bardzo dziękuję, drodzy Państwo, za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję wszystkim, dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Z Państwem się również żegnamy. Dobrej, spokojnej nocy.